Manka, Adrian i Mariusz dzisiaj. Kolejna pompa ciepła firmy Panasonic.
Siemanko.
9 kW, seria J, już jesteśmy tutaj trzeci dzień. Już jest niestety dużo pracy za nami. Nie zdążyliśmy nic nagrać, bo taki był, że masakra. Mieliśmy tu piecuszek, piecuszek już wywalony. Bufor 140 litrów, boiler Galmet. Pompeczka w rogu wisi, już jest instalacja hydrauliczna zrobiona w 100%. Mamy zalany już boiler wodą. Teraz działamy aktualnie sobie z elektryką i zobaczcie, niestety musimy sobie przedłużyć kable, ponieważ są za krótkie, więc na przyszłość wszyscy przyszli nasi klienci, zróbcie troszkę dłuższe kable, żebyśmy nie musieli potem tego przerabiać, dorabiać, kostkować i nie wiem co jeszcze robić.
Dokładnie.
Taka prośba na przyszłość.
Tutaj mamy reduktor nowy, bo klient miał, ale troszkę stary, że jak to się mówi.
Z poprzedniej epoki lodowcowej zastosowaliśmy tutaj dodatkową grzałkę do bufora.
Tak.
Jakby przypadkiem miało mocy zabraknąć, grzałka będzie zasterowana przez stycznik, także pompa sobie ją sama dołączy w razie potrzeby. I tyle. Działamy dalej, później Wam pokażemy na zewnątrz. Ogólnie instalacja freonowa nie była ciężka do zrobienia. Cyk, cyk, wyjście, mamy agregacik.
Ładnie w korytku.
Wpięcie, powrót.
Tu mamy
Mamy tutaj jedną pętlę podłogówki na przedpokoju, reszta to są kaloryfery, kaloryfery stalowe bodajże, a w piwnicy mamy dwa żeliwne kaloryferki, które akurat widać.
coś tam żeliwnych jest, nie? Otóż to takie.
Instalacja wykonana na PP, czyli na najlepszym systemie zgrzewanym. Zgadzasz się ze mną, Mariusz?
Oczywiście nie ma nic lepszego.
No, luks robota. Co jeszcze możemy powiedzieć tym klientom, bo musimy przejąć ten YouTube, nie?
Co możemy powiedzieć przed klientom?
Karola do piachu, Karola do piachu i my przejmujemy, nie?
Tak, tak. Jeśli chcecie nas, oczywiście łapka w górę.
Tak jest.
Papa Karol, zostaje Adrian i Mariusz.
Więcej Adrianów i Mariuszów, mniej Karolów.
Tak. Tylko powaga, cała prawda.
Tak jest. Zmieniamy się, staramy się zmieniać. Karol wysłał nas do psychologa i psychiatry. Mówi, muszę z wami podziałać. Niestety musicie też filmy nagrywać.
No niestety. Tutaj jeszcze nie wspomnieliśmy, mamy zaworek przewiciowy. Tu widać go ładnie.
Tak jest, może pokaż im tą instalację, Mariuszku, całą, tak? Przejedź, żeby Karol
Jak widać, tak.
był z nas dumny. Mamy tutaj zaworek trójdrożny, separator oczywiście, Flamco.
Tu mamy spusto do pusto.
Mamy całą grupę dopusto spustową, zawór spustowy z boilera, mamy tutaj zawór dopustowy do instalacji CO wraz z zaworem skażeniowym. Tutaj mamy po drugiej stronie zawór połączony to wężykiem, w razie czego ten zawór nam działa jako całkowicie spustowy z instalacji.
Spustowy.
Wystarczy odkręcić wężyk, bo nie potrzeba tysiąca łączeń, tysiąca zaworów potrzebnych i tak dalej. Nikt codziennie nie spuszcza wody z instalacji, więc jest jeden zaworek, który działa nam jako spust i dopust i wszystko gra. Tutaj mamy grupę o mosiężną belkę od CWU wraz z zaworem rewizyjnym, na którym Karol by chciał przyciąć, ale nie ma opcji, nie przy nas.
Do CW. To nie ta ekipa.
<laughs> To nie ta ekipa.
Dokładnie.
No tutaj mamy drugą grupę z CO. Mamy sobie tu bezpośrednio, wzięliśmy sobie tu z buforka, ładnie z lekkim spadem, lekko pod górkę. Tutaj mamy odpowietrznik akurat automatyczny, więc nam to fajnie będzie działało, myślę. I tyle, Mariuszku.
Dokładnie.
Instalacja, no tutaj się podołączaliśmy w PP, co w PP to w PP, reszta jest wykonana w stali zaciskanej. Wężownica połączona, zmostkowana, ponieważ jest tutaj, są dwie wężownice w tym bojlerze, mamy je zmostkowane, żeby była odpowiednia moc grzewcza.
Tu mamy spust z bufora tak samo. No i chyba to wszystko, nie?
Chyba to wszystko. Widzimy się w kolejnym etapie, jak już porozciągamy kable.
Dokładnie. Nasz freoniarz, bardzo fajny. Niestety
Niestety musimy robić pod ciśnieniem <laughs> lekkim.
troszkę mu nie wyszło.
A nie chcemy spuszczać, bo już mamy zalany inhibitor. I niestety, Łukasz, najlepszy wkręcacz nypli.
<laughs> Na szczęście ino jeden z tych wszystkich, ale lepiej jakby nie było w ogóle.
Ale życie.
Dobra, działamy dalej.
Jesteśmy już po montażu, pompa jak widać działa. Już tutaj akurat aktualnie grzejemy sobie kaloryfery, ponieważ chcemy sprawdzić, czy wszystko hula. Bojlerek już zagrzaliśmy prawie do 40 stopni. Lecimy sobie teraz tylko i wyłącznie na kaloryfery, żeby zobaczyć, czy wszystko hula, czy wszystkie kaloryfery są ciepłe. I tyle. Ogólnie zapotrzebowanie tutaj było kliencie ile? 7,5 kW.
7,5 kW, tak.
7,5 kW zapotrzebowanie. Wstawiliśmy tutaj taką pompeczkę dziewiątka serii J. Ocieplenie jakie masz tu kliencie?
10 cm styropianu.
10 cm styropian, a dom poroterm, tak mówiłeś?
Porotem 30, tak.
Poroterm 30, 10,
Jaki metraż jest mniej więcej?
145 metrów.
145 metrów z piwnicą, tak? To jest.
Z 30 metrów piwnicy i 115 mieszkalnego.
No, jest normalnie piętro i parter i piwnica.
Piwnica wyizolowana.
A dach masz jak ocieplony?
Dach jest 20 cm wełny i dachówka.
No, 20 wełny, dachówka, ściany 30 poroterm, 10 cm.
Myślimy, że to spokojnie uchula nam tutaj. A jeszcze jedno najważniejsze klient pytanie. Czy jesteś zadowolonym klientem w początkowej fazie współpracy?
Bardzo zadowolony, gitara.
Co żeś jeszcze, klient co żeś jeszcze powiedział? Że jest jak gdzie?
Jak w internecie.
<laughs> No.
Internet nie kłamie.
Internet nie kłamie od dzisiaj, no. Mariuszku, dawaj coś od siebie i robimy ten zarąbisty nie będziemy przeklinać, zarąbisty test głośności Karola.
Tak. Tak. Nie, ogólnie wszystko fajnie wyszło, nie?
5, 10, 15.
W miarę nam się to udało zrobić. Nie spartaczyliśmy tego.
W miarę to wyszło, lepiej by było, jakby była pompa po środku, ale niestety mieliśmy tu wszystkie przyłącza od wody.
No ale niestety
Zdecydowaliśmy, że dajemy bojlerek sobie po środku i tak po prostu jest lepiej to ułożone. Kabelki sobie, jednak jeden kabelek nam starczył co do milimetra, a drugi i tak musieliśmy przedłużyć, i tak był przedłużony, więc jest wszystko spoko. I tyle. Mamy tutaj już również podłączoną tą grzałkę przez stycznik, tak jak mówiliśmy na początku tego filmu. Zasterowana ona jest przez stycznik, dodatkowa grzałka jeszcze w buforze, jakby przypadkiem coś kiedyś ktoś.
się wystraszył.
Wszystko hula, wszystko działa, agregat już nam też śmiga i tyle.
Więc śmigamy na zewnątrz, zobaczymy na zewnątrz, jak to chodzi.
Kończmy ten pozytywny dzień. To jest prawie poważny pierwszy film nasz, nie Mariusz?
Tak, oczywiście. Idziemy zobaczyć na zewnątrz, jak to hula. Standardowo pewnie tak jak wszystkie, ale musi być.
Ale wiesz, ktoś swoim dobrym uchem może coś wyczuje, że jest coś nie tak.
Tak. To lecimy na zewnątrz.
<laughs> Tak, widzimy się na zewnątrz.
I jesteśmy już na zewnątrz. Jak widać, agregacik stoi, chodzi. Tutaj mamy połączenie przez ścianę.
A co pan kurwa tutaj mnie nagrywasz?
Ach, przepraszam, już idzie majster.
Kurde, przepraszam, kurde, miało być bez przekleństw.
Majster wszystkich majstrów.
Tak. Ty, ale zobacz, jaką popelinę Łukasz odwalił. Chodź, pokażę ci, co Łukasz odwalił.
Już idę.
Nie ściął pianki, nie posprzątał i chuj.
Ale
A, jeszcze jedna ważna rzecz. Rzadki temat. Zastosowaliśmy w tym przypadku dodatkową czujeczkę zewnętrzną.
która przechodzi tutaj ładnie.
Przekierowaliśmy ją na odpowiednią stronę świata.
Aż pójdziemy.
Z tego powodu, iż gdyż centralnie nam tu waliło słońce, no i nie mieliśmy...
Poszliśmy tu. Partactwo, bo poszliśmy pornie.
Ale klient tak chciał, więc powiedz to.
Klient tak chciał.
Powiedz to, bo nie...
Klient jest zadowolony z tego.
Klient chciałeś tak mieć tą czujkę zrobioną?
Tutaj mieliśmy
Chciałem.
Klient chciał tak mieć zrobioną, przyznał.
nową drabinkę. Jakby ktoś chciał, to zamówienie może składać.
No 150 od sztuki klient bierze.
Tak. I czujka tam jest schowana.
Nowa.
W rogu taka biała.
Tak. Nikt jej nie ten.
Elegancko. Nikt jej nie ruszy, nie, pies nie zje.
Przykleiliśmy sobie fajnie naklej. Mariusz, jak się kleiło w ogóle?
Elegancko.
Elegancko.
Tak.
Tak stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej z tego powodu, żeby tu nie wiercić, nie ten, a klient też stwierdził, klient stwierdziłeś, że jak gdzieś się upadnie, to se przykleisz?
Teraz będziemy robić takie łączenia.
Oczywiście. Dzieci mi przykleją.
No, klient, <laughs> no.
Kupił sobie paczkę kleju.
I mówi, będzie kleił jak coś.
<laughs> No.
Nie, myślimy, że to będzie spokojnie trzymać i tyle, żeby elewacji nie ryć i tak dalej.
Tak. Cicho, cicho, słyszysz to?
Ty, to jest ile? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, no 5 metrów, patrz.
5 metrów, nie?
5 na 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie 10.
Nie słychać nic.
No, klient mówi, że nie słychać.
To chyba klient szczęśliwy, nie?
No to jak klient mówi, że nie słychać, to już 15 nie idź w ogóle.
Nie, nie ma sensu.
Bo się obalisz o drabinkę.
<laughs> No, więc kończymy nasz piękny dzień,
<laughs> Tak jest.
naszą robotę i widzimy się pewnie na kolejnej pompie.
Na kolejnej pompie. Karol, jeszcze ten. Piszcie, piszcie w komentarzach. Karol, kup im porządną kamerę, a nie.
Tak, a nie będziemy swoimi telefonami nagrywać.
A nie, telefony będziemy zaśmiecać nasze.
No. Więc trzymajcie się, łapki w górę, jak wam się podobało.
Subskrybujemy kanał oczywiście, bo jak w tych czasach nie subskrybować, to nie.
I napiszcie coś o naszym freoniarzu, żeby może lepiej nawijał.
O, niech freoniarz dobrze nawija te nyple.
<laughs>
Bartek, ty to napiszesz. Łukasz, nowy freoniarz, niech dobrze nawija nyple. <laughs> Hej.
Pozdrawiamy, trzymajcie się.